Się złapał. O, to są reżyserowane kadry. Nie ma szans.
Niestety. Nie, to się nie udaje nigdy.
Nie udaje się.
Nie jesteśmy aktorami.
Tak.
<laughs> Tak.
Dlatego, jako że zapomnieliśmy nagrać wstęp do filmu, <laughs> który właśnie oglądacie, nagrywamy go 2 tygodnie później, jak to Alan już powiedział.
Tak.
Ogólnie zobaczycie, co mieliśmy w kompakcie. O Jezu!
Dobrze, to się nie uda. Po pierwsze, w tym momencie wystąpił błąd techniczny numer 1, nie powiedziałeś cześć. Po drugie, nie zacząłeś żebrać o łapki.
Cześć, dajcie łapkę i suba. <laughs>
Daj dzwoneczek i wpadajcie na Instagrama.
Dokładnie.
Więc to jest cięcie. Od nowa.
Dobra, to wjeżdżamy kompaktem.
Czy...
<laughs>
<laughs>
Poszedłeś po 3 paski.
No bo muszę ładnie wyglądać. <laughs> W wyjściowym dresiku.
Tak mamy 4 dechy więcej niż było.
No właśnie widzę i to takie bardziej już krokwie <laughs> niż dechy. A, chyba za szeroko.
Nie mogę wjechać dalej, bo nie mam desek. Tego kształtu. Nie no tak, pi razy oko chcę zobaczyć pomiarów z moich oczu. Jak to tam jest. Nie no dobra, koza. 10 cm mam próg.
Poważnie?
No.
Pokaż to na film. O kurwa, gdzieś 11.
Zależy gdzie przyłożysz, bo tutaj się schodzi, widzisz. Tu jest 10. Tu już jest 14. Trzeba zejść niżej.
Środki i to środkiem, czyli miejscem, gdzie trafiasz.
Ale tutaj jest podłużnica niżej, którą najbardziej bije.
Wiem.
A już miskę porysowałem. Ej, mam MPK. Możemy z MPK zrobić dokładkę do zderzaka.
No to zrobimy z MPK dokładkę do zderzaka.
Trzeba będzie pociąć.
Masz go tu?
Tak.
Dobrze.
Co mam jeszcze?
Będziemy rezać.
I mam jeszcze specjalistyczny przyrząd do naprawy BMW.
Nie żebyśmy byli w miejscu, gdzie ma
Pa! Pa! Pa, jak komputerowo.
dobrą kolor. Tam jest kompresor, tam jest pistolet, ale pełno czerwonego lakieru, ale on kupił spray.
Komputerowo. Pełno czerwonego lakieru mamy. Bo nie ma czasu.
Żeby było śmieszniej, w miejscu najmniej oczekiwanym.
Ta, na składzie budowlanym.
Dokręcane kluczem dynamometrycznym. Proszę?
Konstrukcja kluczowa.
Tak, tak.
Dobrze, że deska się mieści pod zderzakiem.
Trzeba zrobić tak, żeby się nie mieściła. Teraz niższą windą można wjechać. Zium, zium. No. Na pewno.
No w tej pozycji i tłumacz. Długą lagę załóż.
Tu gdzieś była rura.
No i urwał się.
Nie ma to jak rura, no.
Siła razy gwałt, no.
No ty. O! Urwałem śrubę!
Co ty gadasz?
To ważną śrubę.
Ale ładnie się ukręciła.
No wziął i
Tak, a ona jest tam.
Gdzie tam?
We zwrotnicy całej.
No to trzeba wyjąć zwrotnicę.
Pojechałem do domu dzisiaj. Pytanie, jak my wyeksmitujemy tamtą urwaną.
Całe trzy zwoje.
Jak z motorsport, panie.
Made by Kaklisiewicz.
Jeszcze mokre.
Obróć, obróć, obróć. Made by Kaklisiewicz.
Przyspawana sprężyna Tamora. Żeby nie spadła. Bardzo dobra robota. To jest jakieś małe. To jest inne małe. Będę profesjonalistą, będę szedł po rozmiarze. Mam wykrętaki jeszcze, możemy użyć wykrętaka.
One działają? Bo ja nie umiem tego użyć nigdy.
Już trzy urwałem, ale jedną śrubę wykręciłem.
Ja ich używam jak wierteł, bardzo ładnie wiercą. Są twarde. Strefa wolna od BHP.
5 godzin, 17 wierteł i wiele bluzgów później.
Przeszedłeś?
Nie.
Jeszcze pół centa.
A nie, bo ja piastę już wiercę.
No przychuj.
No co ty gadasz?
Przeszła. Teraz jeszcze na gwintuj i znajdź śrubę, której pewnie nie mamy.
Tak czy się.
Mamy innego vice gripa, bo tego, żem wyjeździł na pół krągu. Już nie jestem w stanie złapać tego gwintownika.
Dum, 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 dum. No, złap ostro się.
Jeszcze zdążymy do rana, do 8 pomalować błotniki. Ale o!
Nie wierzę.
Bo tego koła nie mogłem założyć ostatnio. I tu się zostawmy tak. I tu gdzieś. No i żem pęknął spodnie kolejne.
Jakby ci spodnie.
Daj tej szczotki.
Koza.
Koza, straszne.
Wiem, że trzeba opuścić ten gwint.
Nie, mówiłem ci, że trzeba go skręcić na zero.
Na koło do tej ziemi. Co się stało?
Elo.
Czemu to nie chce zejść?
Wyżynał kartę. O.
Poszła.
Poszło. O! Poluzuj z drugiej.
Po co? Jak sprężyna jest luźna?
Ale mówię z drugiej poluzuj. Czy też pójdzie tak gładko? W sumie sprężynę możesz wyjąć.
Tak.
Po co ściągać amor?
Nie, z tej pozycji będzie ciężko.
A wyglądało tak majestatycznie.
Te nowe to będą za długie.
Oj, będą większe pewnie.
Twardsze będą.
Proszę, pięknie. Obspawane, żeby było w miarę płaskie.
No.
Oto.
Wiem, że nawet jestem pełny podziwu. Zostawię sobie, mogą się przydać.
Nie, może byś sprężynę jeszcze włożył.
Kołem nie przykręciłem jeszcze.
Taki rzut. Ja to mogę włożyć.
Ty nie chcę jechać do domu kozą? Nie pojadę, dopóki nie opuścimy tego auta? Boję się, co ludzie powiedzą? Jest do dupy. Koza. Tragedia. Mówiłem, że to jest w ogóle nikomu niepotrzebne, bo i tak będzie za wysoko. To jest zepsute w ogóle. Bo już nie ma tych emocji, że jedziesz i o, listek zahaczę? Ostatnio jadę, patrzę się, myślę, że to kamień, tak jadę, o, to tylko liść. A jakżebym po patyku przejechał, myślałem, że mi się auto rozsypuje. Przykro.
Już ci przykro.
Nie o takie BMW walczyłem. Takie, które szura podłużnicami. Teraz nawet do domu jak będę auto podłużnicami nie przytrę nigdzie.
Zaraz się popłaczę.
Masz jakieś płytki chodnikowe? No. Jak siądzie, to i tak obniżamy, jak nie siądzie, to i tak obniżamy. Ale to trzeba zrobić przewody hamulcowe, pomalować błotniki. Więc jutro się trzeba popracować nad tym. Chcę zrobić szybko przegląd. Tu zrobić konserwację szybko, wkleić szybę. Będzie wstało, to będziemy dłubać tu przewody hamulcowe. Piotr przyjedzie nagrywać, pomagać. Jutro ją najwyżej zostawię ze świeżymi błotnikami. Albo do domu pojadę ze świeżymi błotnikami.
Nie, no to przecież bez sensu. Będą świeże błotniki, to już niech se doschną, kuźwa, tak? Spokojnie.
Trzeba ją obniżyć.
Następnego dnia.
Czekaj, bo na razie jest koncepcja i to bardzo dobra koncepcja.
Żeby?
Generalnie mamy tak. Muszę się z tym przeprosić, jednak to się może przydać.
Żeby?
Bo mamy to. Mamy to. Ale jeszcze wpadłem na to. Tu mamy amora z tylnego 200 SX i tu jest guma. I to będzie się działo dobrze razem i można wsadzić tą sprężynę.
Ona nie będzie za miętka?
Zależy, jak dużo się jej wsadzi i jak mocno usiądzie. Bo może być tak, że można ją dać dłuższą i wtedy nie będzie wypadać, ale siądzie pod obciążeniem niżej.
Okej.
Najpierw to może zmierzmy wizualistycznie metrem, jaka koza to jest. Rozumiesz to, że jechałem i nigdzie nie przytarłem? Nigdzie. Nawet pod domem. No tu jest 13.
Czyli 2 centy.
3 centy trzeba zejść do 10, żeby był progres. A tu mamy...
Alan, proponuję zejść tak, żeby były 2 centy.
Pośrodek. Nie, bo najpierw się podłużnica oprze.
No do podłużnicy. Ale...
Jesteśmy w stanie to zrobić.
Okej. Mówisz, że wciskasz całą i robimy terenówkę.
Tak.
I wsad.
Zamiast tego będzie to. Bardzo dobre połączenie. Poczekaj. To jest tak. To było tu. Potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery. Tu.
Tak.
Tu trzeba było obciąć.
To rżniwe.
Panie, jakby stąd było. Kurde.
Trochę luźno. Nie no, bank.
Teraz to trzeba będzie amora skrócić.
<laughs>
Teraz to możemy klocka wziąć i pod koło coś podłożyć i zobaczyć, jak to nisko zejdzie.
O.
Na razie czysto teoretyczna próba. Potem wsadzimy regulację, a potem będziemy myśleć, jak to zrobić, żeby to się tu trzymało.
Ja bym mimo wszystko tą górę. O, siedzi.
Zdrastwujcie, Gruzja! Człowiek widmo powrócił!
Hello my friend! Hello my friend!
Cześć.
No siema.
Kurwa, w końcu wróciłem.
O, ty będziesz nam potrzebny do pewnego nagrania.
Tak?
O, będziesz lektorować.
Tak. Będziesz nam znowu lektorować.
Witam, dobry.
Ale tym razem możemy wrzucić jego z twarzą.
Kurwa.
Dla lektora.
No, w końcu. Gwintu wsadzano?
Przestań, nawet mnie nie drażni, bo normalnie jestem zły, wściekły i gwint z tyłu już wyrzucamy.
Tak?
Bo to koza na gwincie.
Tam śniemy sprężyny.
No a co robimy? Spawamy.
To jest Profesjonal Diax Motorsport ze Spawem.
Robimy tak, górne mocowanie z BMW, potem 4 zwoje z Mercedesa <laughs> i wtedy leży ładnie.
O kurwa.
<laughs> Tak.
Dobra, opuszczam.
Okej.
Jebło.
Co to był za dźwięk?
Co to strzela?
Sprężyny pewnie.
Układają się.
Albo szczeliły.
Albo strzeliły.
Jebło?
No jebło z jednej i z drugiej.
No. No chyba tak, popękały chyba.
A tu pękło tuż przy spawie.
Z jednej strony tylko.
No.
A teraz patrz, jak jest równo.
Równo pękły.
Teraz załóż.
Druga próba rzeźby w gu, to znaczy w sprężynie.
Jest okej. Jest mniej więcej tak jak było. Jeszcze jak się przejedziesz, to się uklepie lekko.
Teraz już mogę nie przejechać tędy. 17 już tu nie wejdzie. Pierwszy. Liczmy, że oddąd.
Zjedź do końca.
A nie, no nie przesadzajmy, kurde.
Pomalutku. Liczmy, że to jest 6. To ustawmy na 4 najpierw. 2 centy zejdziemy na start. Ustawmy na 4. Z 6 na 4. No to tutaj.
Przykręcaj. A, opuściła. Dobra, dało radę.
Poszła.
Poszła?
No i ładnie wyczyszczony. To ten, co ja go czyściłem.
I nawet się to kręci. Czyli generalnie 18 do ziemi, a tu jest 10. Z 8 centów.
A było?
11. Czyli mamy 3 centy niżej niż przed założeniem gwintu. W końcu coś nam idzie w dobrą stronę.
Deska numer 10.
A to ty już podłożyłeś.
Sezonowana?
Co?
To już podłożyłeś.
Tak.
Sezonowane deski masz? Tak, tak. Co ci tak strzela, jak zamykasz te drzwi?
Ogranicznik.
Jezus.
Ale nie zawsze.
Gdzieś?
Nie no, coś tam wejdzie.
Papier ścierny wchodzi.
A z drugiej? No jest więcej, i to w chuj.
4. To damy
No to 3,5.
mniej.
Takie 3.
No, będzie tyle. Tyle niżej. No, tak pół centymetra niżej.
Niżej!
Stoi na podłużnicach.
Idziemy?
Jeszcze. Dobra, do tyłu. Tu żem sobie uderzył. Ara, naprawimy.
<laughs> Troszkę za głęboko poszedł.
Ale pytanie, czy tniemy to tu? Tu.
Tu, nisko, tak.
Tu.
Tu.
Tuti.
Ale pół. Widzisz?
Nie, to będzie do dupy. Znaczy, to jest do dupy. Ale jakby go tu ładnie obciąć.
Jak taki ząb.
Tuti.
I tak tego nie widać.
Nie wiem, co to za przyjemność.
Uciąłbym sam ten ząb.
Nie wiem, co to za przyjemność wsadzania sobie.
Przemierzymy wstępnie, czy dobrze, żem wymiarował wymiary, powymiarował.
Nie miodzie.
Chłopie, kurwa, jak stąd.
Mówiłem?
Mówię, na oko?
Mówiłem?
Jak stąd. Ja pierdolę, ale gówno.
Zajebiście wygląda, splitter jak chuj. Trochę bym go cofnął głębiej, minimalnie.
No do tyłu, tak żeby się zlicował ze zderzakiem.
No to ja mam tu zlicowane.
To jest z tamtej strony. O!
A, no to ja nie miałem. O!
Jest kozak.
Tos!
Jest sztos. No. Jest sztos. Dawaj, kleimy go.
Żeby to się gięło wszystko. Będzie.
Będzie.
Śliczne.
Do lakierni to jest takie.
<laughs> Odtłuszczone jak nigdy.
Jest.
Kurwa, to też się rwie wszystko.
A bucowe robimy.
Cześć, nitro wezmę. A to nie.
Pomarańczowy.
No delikatnie. Ej, z kilometra na pewno będzie lepiej.
Mówię, trochę się przybrudzi i będzie dobrze.
No i co to? O, jest sztos. Teraz mógłbym sobie wrzucić wielką nalepkę na tylnią szybę CookieLookie Drift Team i nie wstydziłbym się. <laughs> Na razie mam tylko tą malutką.
Mówię, jutro oklejamy drzwi
Ja mam listwę!
i malujemy kurwa listwę na czarno.
Nie, ja mam, tylko nie zdążyliśmy jej nigdy założyć.
No jeździ.
No bo przecież próbowaliśmy ją założyć, ale drzwi się gięły.
To trzeba przytrzymać drzwi z drugiej strony i założyć.
Nie, bo...
Próbowałem już, bo generalnie problem jest taki.
Listwa jest wygięta w ogóle.
Nie, problem jest taki, że widzisz? Tu założę i tu założę, to jak trzasnę drzwiami, to ona spada.
No bo kołki są za słabe, trzeba nowe.
Nie, bo tu są drzwi wepchnięte, a tu jest dziura i tu jest dziura. A listwa się nie chce doprofilować do drzwi.
Trzeba ją podgrzać.
W środku jest kawałek metalu. To jest problem, ale...
Klej do szyb?
Właśnie, dobra, ale jeszcze mącimy listwy dzisiaj.
Siedzi. Jak już będzie przyklejone, to wypchniesz z powrotem. <laughs> Więc jaki jest progres?
Listwę mam na drzwiach. Nie, no jest ślicznie. Średnio, czyli dobrze, jest ładnie. Ja lajkuję. Jak się podoba, to można lajkować i subskrybować i wpadać na Instagrama. To jest już koniec. Tak. Dość.
Finito.
Tak, Lasek, pożegnaj się z ludźmi.
Dzisiejszy dzień można uznać za udany.
Cześć. Tak. Fajrant. Teraz wlecą sceny, a to już było po napisach, tak? Wszystkie funny moments.
Godzina 16 godzin ewentualnie.
No ja dzisiaj do domu muszę wracać do mamy.
Jeszcze włosy. A gdzie włosy?
Ej, faktycznie mi się pyli do auta.
Cześć. On ma taki afrykański meczet.